Montaż kamery, tak to się powinno robić. Wszystko spięte z fabryczną wiązką. Cała klapa rozebrana, nie plastiki na krzyż. Oryginalna rynienka wyjęta. Składamy, będzie tak w oryginale, śladu po nas nie będzie. I kamerka oczywiście będzie idealnie zamocowana w osi pojazdu. Wszystko będzie bez śladu. No i kamerka zamontowana. Auto poskładane. Wszystko oczywiście bez śladu. Swoją drogą z tej pracy też wynika też cena. Dlatego zawsze się pytacie, dlaczego to tyle kosztuje. Ano dlatego, że trzeba się naprawdę narobić przy takim samochodzie, aby efekt finalny był taki jak widać. Zaraz pokażę, jak to będzie wyglądało z przodu. Tak samo w przypadku przedniej kamery. Czemu to kosztuje i czemu to tak dobrze wygląda. Zobaczcie, że musieliśmy rozebrać słupek, zdjąć całe lusterko, całą obudowę, wszystko dookoła. Oczywiście wiemy, jak się to robi, więc nie ma oczywiście żadnych obaw o szkody. No i dlatego wtedy można ładnie poprowadzić te kabelki, wszystko wygląda tak jak trzeba. Nie żadne wciskanie pod tapicerkę. Tak wygląda profesjonalny montaż kamer. Kamerka zainstalowana, kabli żadnych brak. Widać odrobinkę, reszta idzie pod sufitką. Auto poskładane. I tak wygląda kompleksowy montaż kamer, przód, tył. Oczywiście wszystko podłączone pod zasilanie na stałe. Nie żadne gniazdo zapalniczki, także nic nie mamy zajęte. Urządzenie zamontowane tak, że generalnie jest w martwym polu, w ogóle nie zasłania widoczności. Także tak to wygląda montaż kamer. Marka jest obojętna.